No ciężki, ciężki to był kurs, trwał ponad rok czasu. Z takich, powiedzmy, niedoszkolonych młodzieży, dzieci, bo to jeszcze można powiedzieć dzieci, stworzyliśmy na chwilę obecną ratowników. Ratownik młodszy, ratownik WOPR. Jest to na chwilę obecną taki stopień, który nie upoważnia, nie uprawnia do niczego. Po prostu jest to taki odskok do ratownika wodnego MSW, do zawodowego ratownictwa. Ale ten kurs, naprawdę jestem zadowolony z tej młodzieży, którą żeśmy mieli na szkoleniu. Przeszli wszyscy swoje dyscypliny, swoje umiejętności pozyskali i można powiedzieć, że z tej młodzieży będziemy mieli zawodowych ratowników.
Tak, od dzisiaj mamy 12 ratowników, kolejnych 12 ratowników już ze stopniami zawodowymi, ratownika wodnego MSW i 34 ratowników, którzy rozpoczynają swoją przygodę i dziś otrzymali pierwszy stopień młodszego ratownika WOPR.
Jaki jest dalszy ich los, czy ścieżka tej edukacji?
Jeżeli chodzi o młodszych ratowników, oni na kolejny etap i na otrzymanie kolejnych stopni będą musieli czekać do ukończenia 18 roku życia, bo tak w tej chwili nakazuje ustawa, że stopień zawodowy ratownika MSW mogą otrzymać osoby pełnoletnie. Natomiast ci ratownicy, którzy dzisiaj zakończyli kursy MSW, tak naprawdę od jutra mogą zacząć pracę.
Jaki ten najlepszy, taki modelowy ratownik powinien być, jakie on powinien mieć cechy i też co jest kluczem podczas takiej ratowniczej akcji?
Przede wszystkim powinien być osobą wyważoną, bo o kompetencjach w postaci umiejętności pływania tutaj nie mówimy, bo to jest jakby jasne, ale przede wszystkim powinien być osobą wyważoną i stonowaną i umiejącą sobie poradzić w jakichś trudnych sytuacjach, bo oprócz tego, że ratownik WOPR interweniuje typowo na wodzie, to działa również profilaktycznie i musi umieć zachować się tak, żeby umieć przewidzieć potencjalnie niebezpieczne sytuacje, tak? Często się zdarza, że gdzieś tam na plażach, w miejscach, gdzie osoby wypoczywają, spotykamy osoby na przykład po spożyciu alkoholu, które bardzo wtedy są odważne i chcą wejść do wody i ratownik musi sobie z takimi osobami również poradzić na tej płaszczyźnie przed wejściem do wody, żeby zapobiec potencjalnemu niebezpieczeństwu.
Ratowniczką wodną, bo lubię pływać, od zawsze to była moja pasja tak naprawdę. No i zdałam, jestem tutaj dzisiaj, mam papiery, no i będzie się dalej ciągło. Może za parę lat będę robić ratownika wodnego już.
Należę do WOPR-u od bodajże 10 lat. Miałam paroletnią przerwę, ale postanowiłam się wrócić, ponieważ kocham atmosferę, jaka panuje w WOPR-ze. Mamy tutaj wspaniałych ludzi, wspaniały zarząd. Wszyscy traktujemy się z kulturą oraz wzajemnym ciepłem. A taką ambicję na zostanie ratowniczką miałam od najmłodszych lat, ponieważ ta chęć pomocy ludziom i chęć ratowania ich przewyższa wszystko inne u mnie, ponieważ to jest wielka satysfakcja, jak uda nam się kogoś uratować i kogoś wybawić z opresji.